Siemanko, cześć Wam. No niestety tak bywa, prawda? U mnie zaczął się sezon, jeżeli chodzi o pracę. Mam bardzo, bardzo, bardzo dużo pracy. Każdy wolny czas poświęcam motocyklom, prawda? Udało mi się tutaj poskładać parę maszyn. O nich będziemy sobie mówić w następnych filmikach. Dzisiaj kręcę taki króciutki filmik, no też przez ostatnie ponad półtorej tygodnia byłem chory, prawda? No niestety tak czasami bywa. No ale kręcimy sobie taki filmik, po prostu chcę Was poinformować o tym, że projekt WSK 800, do którego już naprawdę bardzo, bardzo dużo jest zrobione, no chwilowo będzie, prawda, zamrożony ze względu na to, że jest taki nawał pracy, a wiadomo, każdy żyć musi, każdy pieniądze musi mieć, zwłaszcza w tych bardzo ciężkich czasach, bo nie będę ukrywać, że czasy są bardzo ciężkie, prawda, potrzeba sporo, sporo pieniędzy na życie, także no nie jest lekko, trzeba troszeczkę się napracować, dodatkowo jakiś tam wolny czas to się poświęca, wiadomo, rodzinie, też innym motocyklom, takie, no, którym już tam niedużo brakuje do dokończenia. No i po prostu na naszą WSK 800 nie ma na razie czasu, więc chwilowo projekt jest zamrożony, niezakończony, bo będzie dokończany, ale to na razie zamrażam. Mówię to o tym Wam po prostu, żebyście wiedzieli, żebyście nie czekali w najbliższych tam dniach czy tygodniach na filmiki odnośnie WSK 800, no bo w najbliższym czasie na pewno nic nie będzie. No tak po prostu jest. No i tyle w tym temacie. Ja oczywiście Was pozdrawiam, niedługo dojdzie sporo, sporo filmików, bo dużo się działo, ale to wszystko z innych motocykli, także zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, hej.